Podręcznik to książka, w której się uczymy.
To jest coś takiego, gdzie są różne zadania.
Służy nam do pomagania, jak czegoś nie wiemy na przykład.
Gdzie się poznaje nowe literki, gdzie są krótkie wierszyki.
Książka, w której możemy znaleźć potrzebne informacje do nauki.
Na wybrany temat.
Dokładnie.
A jest pomoc naukowa.
Gdzie są czytanki, yy, gdzie...
Są różne rzeczy matematyczne, czyli odjąć, dodać, albo coś z mnożenia, ale my jeszcze nie mamy mnożenia.
Ale podręcznik to może być też do matmy i do polskiego.
Nie, podręcznik to podręcznik.
Fajny podręcznik to jest taki, na którym, na, któ- na który jest na komputerze albo do słuchania, albo do, do rysowania, do pisania, do, tro, trochę do czytania i nie za dłu- i nie za trudne.
Dobrze, jak w podręczniku jest dużo, jest dużo tych, dużo obrazków.
Mamy teraz ułamki, to robił jakiś właśnie fajny obrazek, taki trzeba za, tam zarysować jakimś kolorem podane ułamki i wychodzi jakiś fajny obrazek i to się lepiej kojarzy.
Dużo o modzie i o sporcie trochę, trochę więcej.
Albo na przykład y, oglądać na lekcji takie filmy, y, które jakby uczą też.
Mój ulubiony podręcznik to podręcznik od polskiego, bo są różne ciekawe zadania i często pracujemy też w grupach.
Ulubiony to chyba od historii.
Bo najwięcej tak. Od historii jest normalnie, dlatego że tam jest dużo obrazków.
Obrazków, dużo jakichś portretów, dużo jakichś zdjęć i jakiś jest podstawowy bohater, który nas odprowadzi po, y, po tym podręczniku, jakiś tam Jaś.
no
Mike, Sue, Jess, Softy.
I I jeszcze Pat.
To są główni bohaterowie.
Patty. I y, ten, i ten.
Patty.
Fajne są komiksy.
Ciekawe bardzo.
Ciekawe bardzo.
Łatwiej według mnie czyta się podręcznik wtedy, kiedy są komiksy, bo jeżeli mamy duży, długi tekst, to możemy się pomylić w czytaniu, a jeżeli mamy y, poszczególne dymki, to łatwiej nam jest sobie wyobrazić, bo do każdego dymku mamy od razu rysunek.